Panowie z obsługi i już się udało. Mamy komplet uczestników, drzwiczki się otworzyły i gonitwa się rozpoczęła w zwartej grupie. Wystartowały konie Cassie na prowadzeniu, Madame Agnes tuż obok, a w zasadzie już teraz przechodzi na miejsce pierwsze. Madame Agnes, Cassie na miejscu trzecim galopuje Nebbiana, blisko jest Australian Reef. Na ostatnie miejsce odpada teraz Borgo, a na froncie wciąż Madame Agnes. Całkiem niezłe tempo na tysiąc dwieście metrów przed celownikiem, ma około dwóch długości przewagi. Na drugim miejscu Cassie, na trzecim Australian Reef, przy kanacie na czwartym galopuje Galeriusz. Na piątym jest Nebbiana. Na dwóch ostatnich miejscach galopują Borgo oraz Negro Salsa. Jeszcze kilometr pozostał do celownika. Wciąż Madame Agnes pod Joanną Rychlak prowadzi, ale ma na ogonie kilkoro uczestników w zwartej grupie. Tuż za Madame Agnes, na drugiej pozycji Australian Reef, na trzecim Cassie, dalej Nebbiana, po zewnętrznej Primavera, za tymi końmi jeszcze Galeriusz. No i już wychodzą na prostą finiszową. Spokojnie, Madame Agnes wyprowadza, ale jest atakowana po zewnętrznej przez Australian Reef, a jeszcze bardziej po zewnętrznej rozpędza się Primavera. czterysta pięćdziesiąt metrów do celownika, już Australian Reef wydaje się, że jest na froncie, ale bardzo mocno tam napędza się Primavera i to teraz ona uzyskuje prowadzenie. Primavera przed Australian Reef, Madame Agnes odpada. Primavera i Australian Reef na sto osiemdziesiąt metrów przed celownikiem, ale to Primavera wydaje się mieć znacznie więcej sił. Tak, sto metrów do celownika i tutaj niezagrożenie Primavera pod Oskarem Nowakiem. Drugi raz zresztą pod nim w gonitwie uczniowskiej koń zwycięża. Na drugim miejscu Australian Reef, tam walka o trzecie pomiędzy Nebbianą. Wydaje mi się, że Nebbiana chyba była na trzecim, ale to jeszcze będziemy musieli sprawdzić, bo tuż obok finiszowała Madame Agnes.